Księga 11. Rozdział 3. O powadze kanonicznego pisma sporządzonego z natchnienia Ducha Bożego. On to przemawiał najprzód przez proroków, potem bezpośrednio, a wreszcie w takiej mierze, w jakiej uznał za wystarczające, przez apostołów. On też sprawił, że powstało cieszące się najwyższą powagą pismo, które nosi nazwę kanonicznego. Dajemy temu pismu wiarę we wszystkich sprawach, których znajomość przynosi pożytek, a których poznać sami przez się nie jesteśmy w stanie. Bo przecież na podstawie naszego własnego świadectwa możemy poznać to, co się znajduje w zasięgu naszych, czy to wewnętrznych, czy zewnętrznych zmysłów. Skąd też nazywamy praestenia, czyli jawnymi, te rzeczy, o których mówimy, że są prae sensibus, czyli znajdują się w zasięgu naszych zmysłów. Tak jak przed naszymi oczami znajduje się to, co zostaje w zasięgu naszego wzroku. A liści dla rzeczy nie znajdujących się w zasięgu naszych zmysłów, ponieważ nie możemy poznać ich na podstawie naszego własnego świadectwa, szukamy naturalnie innych świadków, dając wiarę tym, o których sądzimy, iż rzeczy te obejmują lub obejmowali zasięgiem swoich zmysłów. Tak więc odnośnie do rzeczy widzialnych, dla nas samych jednak niedostrzegalnych, dajemy wiarę tym, którzy je widzieli, i jak odnośnie do innych przedmiotów popadających pod każdy z naszych cielesnych zmysłów, tak też i w stosunku do rzeczy poznawalnych przez ducha i myśl, gdyż i tutaj z całą słusznością można by mówić o duchowym zmyśle sensus, skąd pochodzi również wyraz sententia, czyli mniemanie, to znaczy w stosunku do rzeczy niewidzialnych, znajdujących się poza zasięgiem naszego zmysłu wewnętrznego, winniśmy wierzyć tym, którzy poznali je jako przeznaczone do znalezienia się w owej bezcielesnej światłości lub widzą je jako tam już przebywające.